Prezent dla mężczyzny, który ma już wszystko. Masz problem ze znalezieniem odpowiedniego prezentu dla mężczyzny? Nie znasz się na męskich gadżetach? Twój mężczyzna ma już wszystko i niczego więcej nie potrzebuje? Aż do teraz. Dystyngowane opakowanie sugerujące kosztowną zawartość skrywa elegancką, chromowaną rączkę. Drapaczka do jajek. Wyjątkowy gadżet prawdziwego dżentelmena. Prezent dla mężczyzny, który naprawdę ma już wszystko.